Witam was w kolejnym odcinku, który właśnie się zaczął. Jest dzień na powierzchni, my wybiegamy, mając naszego psa. I fajnie było, jakbyśmy zabili trochę pająków, gdyż pająki dają nici, a nici dają łuk. A łuk daje easy win. Jedna nić, mało, a pewnie więcej nie ma. Hehehehe. Więc tyle było z mojego zbierania nici. Jeszcze tylko dostałem hita, jak jakaś pepega ostatnia. Dobra. O ile na powierzchni nie ma Zetiego i Dagona, no to myślę, że takie frywolne bieganie w poszukiwaniu killi, w poszukiwaniu emocji, w poszukiwaniu wrażeń jest jak najbardziej na miejscu. Aczkolwiek wątpię, bym kogoś znalazł. No. Może pokażę, tam są akacje. To nie jest akacja. Ktoś tam zbierał jabłka. Nie powinien mieć przy sobie żadnego, nie powinien mieć przy sobie enchantu, prawda? Nie, powinien mieć, bo jak na przykład jak kogoś zabije, kogoś, kto ma wystarczająco dużo żelaza na kowadło, to jestem w stanie tą osobę użyć do swoich niecnych celów. Patyki, ble. Ktoś tu może być. Ktoś tu może być świeży. Kto robi pepega zamki? Kto tam jest zamek? Nie chcę mi się do niego podchodzić. Aczkolwiek pewnie będę musiał. W ogóle jakie akcje się tam dzieje? Pająki są. Pająki są, mogą dać nuki. Dobra, Mendire umarł. Team Grafa totalnie jest teraz dead. Ktoś się przed chwilą umarł. O, Solonas, ziomeczek też sobie postanowił wyparować. Milutko. Wejdę tutaj na wypadek, że jakby... Cześć się. W sumie. To jest biom sosnowy. Na biomie sosnowym są wilki. Na wilki są psy. Na psy jest easy win. Więc fajnie było znaleźć jakieś psy. Jakieś wilki. Mamy pierwszego kandydata do bycia śmieszkiem sobieszkiem. Mamy drugiego kandydata. Siemanko. Chodźcie tu od razu. Gdzie jest ten drugi? O nie. Czy ja temu drugiemu kazałem usiąść? Czy ja temu drugiemu kazałem usiąść w wiosce? Czy na przykład ten drugi już został zabity przez kogoś? Dam, dam, dam. Miałem dwa psy, prawda? Oswoiłem przed chwilą jednego i jeszcze jeden za mną biegał. W domu kowala go ewentualnie mogę szukać. A jest Bucket Challenge. Dobra, czyli oni dopiero teraz robią enchant, czyli team, który może stanowić dla mnie zagrożenie, jest cały w tym, jest cały w cave'ach. Czemu te wilki są głupie, się nie tepają?
Siema Cyfer. On już je jajko, on już je jabłko. To ja sobie od niego odejdę. Pójdę do zamku. Okej, jest jeden. On drugiego zabił. On zabił mi wilka. Wolf was slain by Cyfer. Dobra, co to jest? Czy to jest trap? Nie chcę wiedzieć, co to jest. Z cyfrem nie chcę walczyć, nie chcę mieć krótkiego odcinka drugiego, ale będę musiał to montować, bo jestem bardzo cicho. Jestem zbyt skupiony na grze. Może wrócę do cave'ów po więcej złota. Cyfer ma za dużo HP, abym się mógł z nim walczyć. Żebym mógł w ogóle z nim myśleć o próbie walki z nim. Powinienem wrócić do cave'a po więcej złota. Border nie jest jeszcze aż tak wybrakowany. Nie potrzebuję tych drabinek. Jak myślicie? Wracamy do cave'a po więcej złota? Czy biegamy dalej w poszukiwaniu kogoś? Zeti i Dagon i Cyfer na pewno są zagrożeniem. Nie wiem jak Smurfik. Nie wiem jak Emisiowa. Aczkolwiek Cyfer jest na pewno dużym zagrożeniem, zwłaszcza że Cyfer ma full HP. Potrzebuję więcej złota. Jednak spiralnie w dół jest to bardzo niebezpieczne, ale ktoś kopiąc te schody spiralnie w dół będzie się obijał o pół HP, spadając cały czas. Więc to jest jakby taktyczne. Musi albo zejść legalnie, albo musi ryzykować utratą HP co każdy spadek. Tutaj ryzykuję dużo, bo tutaj może być gdzieś Zeti z Dagonem, bo wiem, że byli nie mieli osiągnięcia Enchanter, prawda? Nie mieli. Kowadło. Kowadło jest rzeczą, którą mogę chcieć mieć. Więc kowadło będę zbierał, gdyż kowadło umożliwi mi enchantowanie mieczy na Sharp 2. 3 razy 9 plus 4 to będzie 27 plus 4, 31 żelaza. Tak na oko. O nie. Trudne parkury. Dobra. Jestem tutaj głównie po żelazo, po nic więcej. Nie będę ukrywał, że jestem tutaj... Znaczy redstone dla expa. Mógłby się przydać leciutko redstone dla expa, ale poradzę sobie bez. Ktoś tu kopał coś. Czy to nie byłem ja? Tak, to jest, tutaj kopałem złoto. Witamy w miejscu, witamy w moim cave'ie.
Więcej złota? Te creepery, które mnie gonią, mnie bardzo... Tam są diamenty. Tam było dużo diamentów. Czy creeper dalej mnie goni? Już nie, okej. Dobra. Gdzie to jest? Raz, dwa, trzy. Kowadło, kowadło, kowadło. Jest kowadło. Diamentowy sword. Diamentowy sword jest tutaj. Enchant jest... Drugi pies. Nie wiem, skąd się ten drugi pies tepnął, ale uwielbiam. Dobra, sharpness jest. Diamentowy miecz, diamentowy miecz. Sharpness jest. Drogi, ale musiałem. I sharpness jest. Diamentowy miecz, diamentowy miecz. Sharp trójeczka, baby. Okej. I raczej to nie... Gdzie jest kowadło? Gdzie jest moje kowadło? O, tam zostało, prawda? Tak. Potrzebuję więcej expa. Co mi da dużo expa? Redstone mi daje dużo expa. Redstone daje bardzo dużo expa. Ja potrzebuję pozbierać teraz dużo expa. Tak myślę, piąty level mi na spokojnie wystarczy, by to zrobić, ale wolę mieć... Mam nadzieję, że ktoś mnie teraz spektował i miał takie L. O nie. Jest team. Jest kolejny team. To może być problem. To może być duży problem. To jest na pewno duży problem, gdyż 2 na 1 to jest już za dużo. To jest już overkill. 7 diamentów. Będę w stanie jeszcze buty zaklnąć. Więc dlatego pozbieram trochę więcej expa. Mając trochę więcej expa, będę mógł... Łuk? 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 Zabij go. Łuk? Łuk! Crafting. Okej, dobra, dobra, dobra. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Gravel. Potrzebuję teraz gravel. Gravel na... Raz, dwa, trzy. Co raz, dwa, trzy? Co raz, dwa, trzy? Co raz, dwa, trzy? A jaki kanał? Ewakuacja, ewakuacja, ewakuacja. Tam był gravel, ale ewakuacja. Tu jest dużo potworów. Na górze jest dzień. Na górze jest dzień, bo się respił na dole. O nie, o nie, o nie! Dobra, potrzebuję gravel.
Zostaw tam mnie już. Okej. Gravel. Czy ty napraw... Okej. Okej, dobra. Crafting. Ale strzały. Co to jest? Just strzały. Okej. Więcej peteków, więcej peteków, więcej peteków, więcej peteków. Just strzały. Dobra, mam strzały, mam strzały, mam strzały. Dobra, strzała to do drugiej ręki, to tutaj. Tutaj idziemy na powierzchnię. Jest tutaj zbyt dużo potworów już. Okej, jest za dużo potworów, nie możemy więcej ryzykować. Mogę sobie zrobić jeszcze jedno złote jabłko. Zrobię. Zrobię to jeszcze jedno złote jabłko. Jakby... Umiem tak, gra jest warta świeczki. Gra jest warta świeczki, gdyż to już jest late game. We are in the end game now. Zrobię jeszcze sobie jedno wiadro na lawę. Lag. Jednak nie. Jeszcze jedno wiadro, jeszcze jedna lawa. Jeszcze jedno wiadro. Nie mam żelaza. Dobra. Wiadro, wiadro, wiadro. Walę wiadro. Nie walę wiadra. Nie rób, nie walcie nigdy wiadra. Dobra. Z został wyeliminowany. Nice. Dobra. Czyli jednak Smurfy, Kemiciowa, Dagon. Cyfer nie ma jeszcze żadnego teamu. Cyfer może znaleźć... Nie może nikogo znaleźć. Cyfer nie może nikogo znaleźć, aby móc rywalizować o tego. Ciekawe, czy ktoś zrobił kuszę. Zrobienie kuszy byłoby dopiero UHC 1.14. Cyfer ma główkę. To jest jego przewaga. Dagon umarł. Cyfer ma dwie główki. Cyfer ma dwie główki. Zjadę jedną. Dobra. Tam jest szkielet, nie chcę szkielet. Odejść ode mnie potwory nieczyste. Odejść ode mnie potwory nieczyste. Dobra, wiem, że... Jeżeli teraz się utnie film, to wiedzcie, że walka się jakaś tam... Co to jest? Co to jest? Koniec za 30 sekund, a koniec w Minecrafcie też będzie za chwilę. Ten zombiak mnie dalej goni. Dobra, lava bucket na zombiaka, elo, L. Co?
<laughs> Zombiak się nie dał z lawy pakietować, on jest lepszy od Zetiego w tą grę. Uuu. No dobra, Zeti akurat neta uwaliło na UHC 2, 3. Czy mnie dalej goni? Czy Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!